Kawiarenka w niebie 12. Ostatni odcinek pod tytułem Odkryta tajemnica. Zaczynajmy. Och, ta siostra mnie musiała z tej wieży zepchnąć. Och. Jakiej nienawidzę. Ona mi nie wierzy, no. Mamo, mówię ci, no to idź jeszcze raz. Ała! Cześć. Bridget, nie mam zamiaru cię oglądać. Po tym, co mi zrobiłaś. Co? Ja ci nic nie zrobiłam. Ja mam ci coś ważnego do powiedzenia. Bardzo ważnego. A mianowicie to co? To, że to nie ja cię zepchnęłam. Tak, kłamiesz, szukasz wymówki na kimś innym. Uspokój się, muszę ci coś wytłumaczyć. To nie ja za wami poszłam. Ja, odkąd mam już 19 lat, nie lubię cię szpiegować. Za tobą poszła, a kto inny jak Judy. Judy? Judy mnie lubi. Ona by mi czegoś takiego nie zrobiła. Dobra, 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 dobra. W takim razie, jeśli nie wierzysz, że to Judy, to Judy będzie szukała wymówki nie na tobie, tylko na naszej słodkiej motylicy Klarze. A chyba nie chcesz, żeby Klara oberwała. No nie chcę. To mi uwierz! Nie, nie, nie. Judy by mi czegoś takiego nie zrobiła, tak potwornego. Ale ty, Bridget, już co innego. Cześć. Hej, Judy. Dowiedziałam się o tobie strasznych rzeczy. Ale oczywiście w to nie wierzę. Dobra, to fajnie, że w to nie wierzysz. <laughs> Bo ja naprawdę cię zepchnęłam. Poszłam za wami, ponieważ jestem waszą kuzynką i kiedyś twoja siostrunia głupia wywaliła mnie na piorun. I też leżałam w tym szpitalu. I dla mnie to nie było wcale miłe, więc pomyślałam, że będę udawać, że to ona cię zrzuciła. A to ja cię zepchnęłam. Judy, jak mogłaś? Och, byłyśmy najlepszymi przyjaciółkami. <laughs> Ale przyjaźń mija. <laughs> Jezu, ja tak krzyczałam na Bridget. Ojej, co ja to zrobiłam? Bridget, wracaj! Judy! Bridget!
<laughs> Ja jestem nowa w szkole, ale może i kiedyś będę tak samo popularna jak ty. Nie, nigdy ci nie oddam mojego telefonu. Z apką. Nara! Ta głupia, naiwna Bridget. Czego ode mnie chcesz? Nie dość, że mnie tak mi zrobiłaś coś nieprzyjemnego. Przepraszam, chciałam cię tylko przeprosić. Nie wierzyłam ci, a to był błąd. Bridget, przepraszam. Uważam, że ty nie masz nigdy racji, a ty jednak zawsze masz rację. A nie mówiłam. Pa. Pa, Bridget. Cześć, mamo. Zaparkowałaś samochód? Tak, mamo. Cześć, mamo. Cześć, kochanie. Idź do swojego pokoju. Jestem zdenerwowana, ponieważ musimy sprzedać dom i znaleźć sobie jakiś inny. Przeprowadzamy się do Pet Hollywood. Zostawiamy Kalifornię, ale co? Przykro mi, Kalifornia musi zaczekać. Mamo! Żartuję. Zostajemy w Kalifornii. Jej! Ding dong. Ding dong. A to pewnie moja przyjaciółka. Idę jej otworzyć. Cześć! Właś! Elo. A psik! Chodź. Poznasz moją mamę. Mamo, to jest Laila. Miło mi. Jestem koleżanką pani Bridget. Subciu. Idźcie teraz na górę. Tyle. Przykro mi, że kawiarenki w niebie już nie będzie. No ale tak seriale moje się kończą. Pa!